Dzień dobry, kochani. Tak jak ostatnio wspominałam, dzisiaj zajmiemy się Waszą ukochaną interpunkcją, a dokładniej wykrzyknikiem. Kochani, zapowiadałam to ostatnio, także jeszcze raz witam w poniedziałek. Zaczynamy nowy tydzień interpunkcją, wykrzyknikami. Kochani, więc teraz y, oczywiście szybciutko otwieramy sobie zeszyciki, otwieramy sobie podręczniki na stronie sto dziewięćdziesiątej pierwszej. Chociaż dzisiaj chciałabym, żeby to była taka bardzo, bardzo, naprawdę bardzo szybka lekcja, bo tak naprawdę jest bardzo prosta i nie muszę się tutaj jakoś bardzo uzewnętrzniać, więc jak najszybciej myślę, że sobie z tym poradzimy. Zapisujemy temat lekcji, wykrzyknik, znak pełen emocji. Skąd taki temat, moi drodzy? Kochani, spójrzcie na stronę sto dziewięćdziesiątą pierwszą w waszym podręczniku. Mamy tam takie na rozgrzewkę, jak zwykle. I mamy tam również dialog. Ja go teraz odczytam. Nie rozumiem tego zadania. Siedzę nad nim już drugą godzinę, zdenerwowała się Kasia. Nie załamuj się, odpowiedziała Ola. Pomogę ci. Dziękuję. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła, ucieszyła się Kasia. Od czego ma się przyjaciół? Skarby, jak zauważyliście, występuje tam parę wykrzykników. Przede wszystkim po wyrażeniu nie rozumiem tego zadania. Jak myślicie, dlaczego ten wykrzyknik się tam pojawił? Bo samo, sam wykrzyknik, no to się nam kojarzy z tym, że ktoś krzyczy, prawda, że głośno mówi. Tutaj natomiast, owszem, jeżeli ktoś nie rozumie zadania i jest zdenerwowany, no to może głośno, głośno krzyknąć, ale w momencie, kiedy my nie rozmawiamy ze sobą twarzą w twarz, tylko na przykład piszemy, bo teraz, prawda, używamy wszyscy messengerów, maili i tak dalej, też te wykrzykniki są, wykrzykniki, przepraszam, są używane. Ale po co? Przecież słowa nie mogą do nas krzyczeć. A no, kochani, właśnie mogą. Słowa mogą krzyczeć za pomocą wykrzyknika, ale też ten wykrzyknik, oprócz tego, że on pozwala jakby nam wyobrazić sobie nam to, co chce przekazać nasz rozmówca, to jeszcze informują nas o emocjach, które, które on przeżywa. Więc tutaj akurat, kiedy mówimy nie rozumiem tego zadania, wyrażamy pewne emocje, zdecydowanie niepozytywne, <laughs> raczej te negatywne, ale jednak emocje. Kolejne wyrażenie, siedzą nad nim już drugą godzinę, prawda? Tutaj też mamy właśnie to takie, takie zniechęcenie, zdenerwowanie. Po czym odpowiada koleżanka, nie załamuj się, pomogę ci. No tutaj, jeżeli ktoś mówi pomogę ci, to raczej nie jest zły, nie jest, nie jest zdenerwowany. Tutaj mamy takie jakby zapewnienie, chęć, chęć pomocy.
Więc też przy, yy, przecinek, <laughs> wykrzyknik może się pojawiać po takim wyrażeniu. I kolejna, yy, kolejna rzecz, dziękuję, nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła. Znowu jesteśmy tutaj w takiej sytuacji, no na pewno nie zdenerwowani, tylko tutaj dana osoba jest raczej szczęśliwa, wyra-, wyra-, chce wyrazić swoją, swoją radość, prawda? Dziękuję, no to raczej pozytywne uczucie. I ostatnie, od czego ma się przyjaciół? Tutaj moglibyśmy rzec, że to jest takie troszeczkę pytanie, ale jest to tak zwane pytanie retoryczne. O pytaniach retorycznych chyba rozmawialiście już kiedyś, tak dla przypomnienia, pytanie retoryczne to pytanie, na które nie oczekujemy odpowiedzi, ponieważ jest ona oczywista. Dobrze, to taki, taki króciutki wstęp z tego, z podręcznika. Skarby. Teraz oczywiście będą się pojawiać notatki, które mają się znaleźć w waszym zeszycie. Kiedy takiego wykrzyknika będziemy używać? W okrzykach, w zawołaniach, w poleceniach, w takich też stanowczych żądaniach oraz stwierdzeniach, na które chcemy położyć bardzo silny nacisk, na przykład jest, Polska prowadzi, <laughs> na przykład jak oglądamy mecz, albo nie wiem, szybciej, uciekajmy, prawda? Więc tutaj takie mamy bardzo emocjonalne wyrażenia. Jeżeli chodzi o ten tryb rozkazujący, na przykład zrób to, prawda? Tryb, tryb rozkazujący, zdanie rozkazujące, ostatnio była o tym mowa. Mówiłam, że często zdania rozkazujące kończą się wykrzyknikiem, prawda? Ale często, ale nie zawsze, bo kiedy rezygnujemy z użycia wykrzyknika, to zmniejszamy emocjonalność wypowiedzi, kochani. Na przykład jest różnica między zdaniem zrób to zadanie z wykrzyknikiem, a zrób to zadanie z kropką. Bo wykrzyknik sugeruje nam, że ktoś jest, osoba mówiąca jest nieco wyprowadzona z równowagi. Może być troszeczkę zdenerwowana i mówi zrób to zadanie w tym momencie natychmiast, bo nie wiem, bo nie zjesz obiadu <laughs> na przykład. Natomiast zdanie zrób to zadanie, które zakończone jest kropką, już jest takie neutralne, prawda? Już nie ma tego, tej groźby niejedzenia obiadu, tylko po prostu jest to prośba, zrób to zadanie. Dobrze, co dalej jeszcze bym Wam chciała powiedzieć o tym wykrzykniku? Kochani, wykrzyknikiem możemy też zakończyć wypowiedzenia, które mają formę zdań oznajmujących lub warunkowych, ale o tym jeszcze będzie mowa, ale oznaczają one polecenie albo jakiś rozkaz. Na przykład zamiast zrób to zadanie, Mamy zrobisz to zadanie w tej chwili, prawda? Myślę, że niektórzy mogą z autopsji znać takie, takie hasła, zrobisz to w tej chwili. Tutaj nie mamy tego, tego rozkazującego zdania, jest oznajmujące, ale ma ono charakter polecenia. Dobrze, kiedy jeszcze używamy tego wykrzyknika? Po wyrazach, tak zwanych wykrzyknikach, na przykład ach, och, hura, kojarzycie na pewno. Jednakże nie zawsze trzeba używać tego wykrzyknika, bo jeśli chcemy zachować też właśnie neutralność wypowiedzi, nie, nie chcemy, żeby one były aż tak nacechowane emocjonalnie, to możemy pominąć wykrzyknik i zastąpić go przecinkiem, nie ma najmniejszego problemu. Mm, takie krótkie podsumowanie tego, co Wam chciałam przekazać. Kiedy stosujemy wykrzyknik? W wypowiedziach, które są nacechowane emocjonalnie, mamy silne uczucia y, towarzyszące, na przykład radość, zachwyt, podziw, zaskoczenie, złość, oburzenie, przerażenie, ok? Y, I po okrzykach, zawołaniach takich stanowczych, y, żądaniach, prośbach, stwierdzeniach, chcemy podkreślić ważność jakiejś, jakiejś prośby, jakiegoś żądania. Dobrze. Kochani, na stronie sto dziewięćdziesiątej pierwszej są trzy zadania, cztery, przepraszam, cztery zadania do tego wykrzyknika. Ja wszystkich nie będę omawiać, bo one są bardzo, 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 bardzo proste. Spójrzcie na przykład na pierwsze. Przeczytaj podane wypowiedzi, określ, które spośród użytych wykrzykników uwydatniają rozkazujący charakter zdania, a które podkreślają uczucia mówiącej osoby. No dobra, więc mamy pierwsze. Chodź z nami na trening. Kochani, no to co to jest? Ym, czy tu jest podkreślone uczucie mówiącej osoby, czy raczej wskazanie na ten rozkazujący charakter? Chodź z nami na trening. No oczywiście, że tutaj jest ten rozkazujący charakter. Chodź, masz iść. Nie interesuje mnie to, że nie wiem, masz ciasto w piekarniku. Masz iść z nami na trening. Kolejne zdanie. Mam tego dosyć. To nie jest, nie mamy tutaj do czynienia z charakterem rozkazującym, tylko po prostu ktoś ewidentnie ma czegoś dość i się źle z tym czuje, więc mamy tutaj emocjonalne, emocjonalny wydźwięk, o może tego wyrażenia, czyli tutaj wykrzyknik podkreśla uczucia mówiącej osoby. Kolejne, nareszcie się widzimy. No tutaj też nie nikomu niczego nie każe zrobić, tylko mamy informację, że ktoś się cieszy z tego, że widzi drugą osobę. I ostatnie, uważaj na przejściu, no to wiadomo, tutaj rozkazujący charakter, może mama, tata lub jakaś inna osoba mówią uważaj na przejściu i to nie, w, oczywiście w trosce to robią, ale jednak charakter rozkazujący. Dobra, kochani, co dalej? Tego nie musicie pisać w zeszycie. W zeszycie ma się znaleźć to, co jest, to, co jest na ekranie. Jeżeli coś trzeba będzie zapisać, to ja to powiem.
Dobra, w drugim, drugim zadaniu jest niby powiedziane, żeby przepisać to do zeszytu, ale nie, zostawmy to sobie. Trzeba wstawić znaki interpunkcyjne w odpowiednie miejsca. Kochani, ja tego wszystkiego nie będę omawiała. Spróbujcie się sami nad tym zastanowić, gdzie ma być przecinek, gdzie ma być kropka, gdzie wykrzyknik, gdzie pytajnik. Myślę, że bez problemu to zadanie wykonacie. Jeżeli chodzi o zadanie trzecie i czwarte, tutaj dobrze by było, gdybyście jednak już te zadania do zeszytu przenieśli. O co chodzi w trzecim zadaniu? Trzeba sformułować kilka stanowczych, ale uprzejmych żądań zakończonych wykrzyknikiem. Użyj wymienionych przysłówków wyraźnie. Oczywiście przysłówek, wiadomo co to. Kochani, jakby sformułować jakieś uprzejme żądanie. Na przykład proszę, przecinek, mów wyraźnie, wykrzyknik. Jest uprzejme żądanie, jest uprzejme żądanie. Ale to jest tylko przykład, wy możecie mieć zupełnie inny. Kolejny, starannie. Podobnie, bardzo cię proszę, pisz starannie. Niektórzy bardzo często to ode mnie słyszą i te osoby chyba wiedzą, o kim mowa. Nie muszę wymieniać z imienia i nazwiska. Czyli bardzo cię proszę, pisz starannie. Yy, prosto. Usiądź prosto, albo siedź prosto, albo pisz prosto, bo też niektórzy robią górki, na tablicy często piszecie, albo z góry do dołu, albo z dołu do góry. Yy, co dalej? Ostrożnie. Yy, jedź ostrożnie, na przykład. I cicho, no, ciśnie się na usta, siedź cicho, <laughs> ale nie, bo to ma być uprzejme. <laughs> Z przysłówkiem cicho, jakąś uprzejmą prośbę, uprzejme żądanie. Zachowujcie się cicho, prawda? Bądźcie cicho. No różne można wymyślić. A co do czwartego zadania, tu już Wam zostawiam pełne pole do manewru, kochani. Macie zapisać w zeszycie różne wypowiedzenia zakończone wykrzyknikiem, których użyjecie w wymienionych sytuacjach, aby wyrazić swoje emocje. Kochani, jest tam sześć sytuacji. Bardzo Was proszę, w zeszyciku zapiszcie sobie zadanie czwarte i zastanówcie się, co można by, co można by powiedzieć w takiej sytuacji. Na przykład, na przykład dostajesz szóstkę z, z klasówki. No, różnie można zareagować. Nie wiem, na przykład to najlepszy dzień w moim życiu. Bardzo Was proszę o to, żeby unikać takich słów jak super, mega, fajnie. Bardzo Was o to proszę. W języku mówionym są te wyrazy dopuszczalne i ja naprawdę nie mam z nimi żadnego problemu, bo sama używam tych słów, wiecie o tym doskonale, ale w języku pisanym ich nie używamy. Pamiętajcie o tym, także żadnych super, żadnych fajnie nie chcę potem widzieć w zeszytach, jak wrócimy do szkół.
Dobra, kochani, tak jak mówiłam, szybka lekcja, nic trudnego, wykrzyknik naprawdę jest super, <laughs> ale jeżeli się Wam będzie nudzić, to bardzo proszę, w ćwiczeniach strona dziewięćdziesiąta siódma i dziewięćdziesiąta ósma możecie sobie jeszcze tam te zadania wykonać. A tymczasem dziękuję Wam bardzo, widzimy się jutro i sobie troszeczkę porozmawiamy, niestety, ale o ortografii. O ortografii sobie porozmawiamy, ale myślę, że nie będzie źle. Pewnie sobie troszeczkę czasu na tę ortografię poświęcimy, bo Wy troszeczkę na bakier jesteście z ortografią, ale to nic. I kochani, kiedy już z tą ortografią się uporamy, to będzie koniec rozdziału czwartego. Coś Wam wymyślę, jakiś quiz na pożegnanie z rozdziałem czwartym chyba, coś mi się zdaje. Dobrze, skarby, ale już Was nie straszę. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że wszystko jest zanotowane w zeszycie i do zobaczenia jutro. Do widzenia. Kochani, przepraszam, zapomniałam wspomnieć o jednej małej rzeczy. Kochani, a, a o czym zapomniałam wspomnieć? O używaniu wykrzykników. Bo często widzimy, że jeżeli ktoś jest bardzo zdenerwowany, to tak strasznie dużo tych wykrzykników daje, tam nie wiem, na przykład cicho i dziesięć wykrzykników. Nie wolno, tak nie wolno, skarby. Maksymalna liczba wykrzykników, która może się pojawić w waszej wypowiedzi, to trzy. W sensie nie, że w całej wypowiedzi, tylko obok siebie. Na przykład cicho i trzy wykrzykniki, nie więcej. Gdzieś kiedyś czytałam taką informację, że podobno im więcej ludzie używają wykrzykników, tym bardziej są tam trochę. <laughs> Nie wiem, ja sama dużo używam czasami, jak się bardzo zdenerwuję, więc chyba nie jest to sprawdzona informacja, ale, ale tak, skarby, nie nadużywajmy, nie nadużywajmy wykrzykników, maksymalnie trzy. Dobra? Zapamiętajcie to. Aha, i jeszcze jedna rzecz, nie wszyscy mi wysłali opis krajobrazu, więc bardzo proszę dla spóźnialskich, ja nie będę wyciągać jakichś bardzo dużych konsekwencji, ale bardzo proszę, żeby ten, kto nie zrobił tego jeszcze, to proszę niech to zrobi, bo to mi jest potrzebne, ja wam jakieś oceny muszę dać, a na razie są super te oceny, super. Znowu użyłam tego zakazanego słowa. Także proszę się zmobilizować i nie używać więcej niż trzech przecinków. Wykrzykników. Dobra, teraz już naprawdę koniec. Dziękuję bardzo, do jutra.